Akademia Duszy i Ciała to jest pierwsze z cyklu spotkań psychologiczno-rozwojowe. Organizatorem Akademii Duszy i Ciała jest magazyn Wróżka. Są wykłady, są warsztaty po to, żeby zaktywizować uczestników, żeby również bardziej aktywnie uczestniczyli w tych wszystkich wydarzeniach. Od godziny dziesiątej do siedemnastej trzydzieści sala kinowa wypełniona jest wykładami. Po kolei pan Dawid Rzepecki, pan Romuald Kośnik, Tomasz Czoczola z T C Energy Design, pani Ewa Folej, pani Elizabeth Dumana, również jest Barbara Antonowicz, Małgorzata Przygońska, Elżbieta Nowalska i Monika Burzyńska. Także mamy cały dzień znakomitych prelegentów, znakomite prelekcje. Adriana Mościchowska. Z Adrianą można dziś namalować obraz, posłuchać o malowaniu metodą Vedic Art, czyli malowaniu intuicyjnym. Małżeństwo Rzepeckich, czyli Zosia i Dawid, e, którzy poprowadzą warsztat tantry współczesnej, smak tantry. No i warsztat medytacyjny, wyprawa w głąb siebie z panem Maciejem Żbikiem z Fundacji Fundament. Także będą to warsztaty, na których grupa uczestników może w ciszy, spokoju e, popracować bardziej aktywnie, nie tylko słuchając, ale również aktywnie uczestnicząc. Główny hol Pałacu Kultury jest wypełniony stoiskami. Mamy stoisko pani Małgorzaty Przygońskiej. Prezentowane są obrazy, jest wystawa malarstwa intuicyjnego, gdzie właśnie metodą Vedic Art artystki namalowały obrazy, które można oglądać. Możemy tutaj znaleźć wszelakie książki związane z rozwojem duchowym, z ezoteryką. E, są amulety, są karawki. Jest pani Elizabeth Dumana, która prezentuje taką metodę Aurasoma z flakonikami. Można rzeczywiście tę innowacyjną, z tą innowacyjną metodą się zapoznać. E, jest firma Abramex, która prezentuje kosmetyki, e, portal Czary Mary, studio astropsychologii, e, no i T C Energy Design, czyli właśnie karawki, o których wspominałam. Dzisiaj pierwsza akademia, myślę, że pod koniec września możemy myśleć o kolejnej.